Najsmaczniejsze jedzenie na świecie jest zrobione z czekolady. Nie wierzysz? To obejrzyj nasz nowy film i przekonaj się sam. Nie ma czasu do stracenia. Ruszamy. Zak, czy czujesz ten okropny zapach? Chyba coś się zepsuło. To na pewno nie ja. Niczym ode mnie nie pachnie.
No.
To dziwne. Mam nadzieję, że zaraz dowiemy się, o co chodzi. Wszystko jasne, to twoja ryba. Możesz mieć rację, Wendy, sprawdzę to. Pachnie normalnie, nawet mi się podoba. Myślę, że warto spróbować. O, to czekolada! Wspaniale! Masz prawdziwe szczęście, to znaczy, że pod moim kloszem mam prawdziwą rybę. Zobaczymy, jak sobie z nią poradzisz. Obawiam się, że nie będzie to łatwe. Zobacz, jaka jest oślizgła. Przestań się ze mnie nabijać, Zak. Nie chcę jeść tej głupiej ryby. Jest taka twarda, że nie mogę jej nawet ugryźć. Muszę wypłukać usta mydłem. Jak to nie zamierzasz tego jeść? Ale tak nie wolno, takie są zasady. Chcesz mnie zmusić? No to patrz. Szczęśliwy? To straszne, jak udało ci się połknąć całą rybę naraz? Nie całą, przecież zostały ości. Jakie to obrzydliwe, fu, odłóż to natychmiast. Zaraz beknę przez tę rybę. Przepraszam, Zak. Fu, Wendy, prawie się udusiłem.
What's the matter with you?
To nie moja wina, sam mnie do tego zmusiłeś. Dobrze, że skończyliśmy już z prawdziwą rybą i została nam tylko czekoladowa. Chętnie ją zjem. Może mnie poczęstujesz? Co? Nie ma mowy. Ty już zjadłaś, to jest moja porcja. Nie spodziewałam się innej odpowiedzi. Dobra, i tak dostanę to, czego chcę. E, Wendy, gdzie jesteś? Hej, tutaj jestem, Zak, cześć. Ej, oddaj moją czekoladową rybę, ona nie jest twoja. Już jest i nic z tym nie zrobisz. A tak w ogóle to jest pyszna, miałeś rację. Jestem gotowa, aby sprawdzić mój talerz. O, czekoladowa żabka! To takie słodkie. Chodź tu, kochanie. Chcę ci się przyjrzeć z bliska. Jess, a co jeśli to zaczarowany książę? Może pocałujesz swoją żabkę, żeby to sprawdzić? To brzmi jak urojenia. Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Ale skoro nalegasz, no dobra, sprawdźmy to. Widzisz, nic się nie stało, czyli mogę spokojnie jeść tę żabkę.
Musi być bardzo smaczna. Mm. O nie! Pod moim kloszem jest prawdziwa żaba! Boję się, Jess! Nie słyszałam, co mówiłaś, Lucy? O, żaba, rozumiem. No to daj jej buziaka. Masz rację. Może się okazać, że jest zaczarowanym księciem. Trzeba to sprawdzić. Lepiej zamknę oczy, żeby nic nie widzieć. Całowanie żaby jest obrzydliwe. Nie mogę uwierzyć, że znów jestem w ludzkim ciele. To niewiarygodne. Dzięki ci, Lucy, zły czar prysł. Wiedziałam, że mi się poszczęści. Boże, moje oczy zaraz oślepną od tego nieziemskiego piękna. Jak masz na imię, słodka nieznajoma? Jestem Jess, miło mi cię poznać.
Arrivederci.
Chodź tu, uściskam cię, moja księżniczko. To ja odczarowałam księcia, więc to ja powinnam być księżniczką. Skąd się wzięła ta żaba? To straszne! Możemy kontynuować. O nie, to papryczki chili! A wiesz, co jest najgorsze? Jedna z nich jest prawdziwa. Szczerze mówiąc, wcale nie chcę się dowiedzieć, która. Zdecydujmy, kto zacznie. Juhu, ty zaczynasz, powodzenia! Ale ty jesteś facetem, powinieneś zacząć. Nie ma to znaczenia, przegrałaś, startuj! Dobra. Chciałabym mieć szczęście i żeby papryczka okazała się czekoladowa. Hmm? Super! Nie jest pikantna. To naprawdę czekolada. Taką papryczkę jestem gotowa jeść w całości. Czyli ja mam prawdziwą? To niemożliwe! Przykro mi, Zak, ale tak właśnie jest, bo ja mam czekoladę. Patrz, prawie zjadłam. Rozpływa się w ustach. Jak możesz się chwalić? Już i tak czuję się wystarczająco źle. Zak, weź się w garści, w końcu zjedz tę papryczkę. Dobrze, nie wywieraj na mnie presji, mam słabą psychikę. Nie myślę, że mi cię szkoda. Jedz. Ojej, co teraz będzie? Hmm, wcale nie jest ostra. Niepotrzebnie się bałem. Spójrz, z łatwością zjem to wszystko. Naprawdę nie jest ostra? Zak, bądź ostrożny. Na wszelki wypadek napiję się mleka, pomoże stłumić ostrość. Zrobiło się nudno. Oj, co się dzieje? Zaczynają mnie piec usta. Niesamowite! W końcu się udało! A może by tak dodać troszeczkę ognia? Zak, proszę bardzo, potrzebujesz czegoś do picia. Na przykład tabasco. Dzięki, Wendy. Wydaje mi się, że czuję się lepiej. A jednak nie! Co to było? Co mi podrzuciłaś?
Na razie, Zak. Mam nadzieję, że kiedyś się jeszcze spotkamy. Muszę natychmiast wrócić na ziemię. Mam lęk wysokości. Pomóżcie mi, ja spadam! Co to za dziwny dźwięk? To znowu ja, Wendy. Czuję się troszeczkę rozbity. Szczerze mówiąc, ja też nie czuję się najlepiej, a wszystko przez ciebie. Jajka sadzone? Wyglądają całkiem nieźle. Nie podzielam twojego optymizmu, Monika. Nienawidzę jajek. Przynajmniej wasze są normalne, a moje w ogóle nie wyglądają jak jadalne. Stop. Trzeba to wyjaśnić. Może to czekoladowe jajko. Sprawdzę. Jeśli to czekolada rozpuści się od ciepłego powietrza i będziemy wiedzieć. Wow, wygląda na to, że działa. Dodaję drugą połówkę i mam słodkie danie. Wygląda tak samo dobrze jak wasze. Super, okazało się, że świetnie gotujesz, Emma. Dzięki. Jest naprawdę dobre, zjadłabym dokładkę.
Jumpin' jellyfish.
Emma, ubrudziłaś sobie buzię. Oj, przepraszam. Było tak smaczne, że zapomniałam o manierach. Teraz moja kolej na porządny poczęstunek. Muszę wziąć serwetkę i sztućce. Wolę jeść jak prawdziwa dama, która wie, na czym polegają dobre maniery. Jajko tak ładnie pachnie, że na pewno rewelacyjnie smakuje. Zgadza się. Cieszymy się razem z tobą, Monika. Dzięki. Mój posiłek mi smakował. Muszę tylko tu troszeczkę posprzątać i możemy kontynuować. Chcecie powiedzieć, że teraz moja kolej? Tak jest, Mary. Smacznego. Nie znam się zbyt dobrze na manierach, ale postaram się przestrzegać zasad, choć nie będzie to łatwe.
Okay.
Co się dzieje? Nie mogę pokroić tego jajka. Kurczę, zniszczyłam sztućce. Mary, po co ci piła? Przerażasz nas. Inaczej nie poradzę sobie z moim daniem. Nie martwcie się, mam wszystko pod kontrolą. Czy na pewno? Chyba jednak coś poszło nie tak. Masz rację, Emma. Piła się zepsuła. Dobra, wymyślę coś innego. Siekiera? Ale to jest takie niebezpieczne! Nie mam wyboru, muszę pokroić to głupie jajko. Zaraz rozbijesz nasz stół. Spokój się. Co to ma być? Jajko ciągle gdzieś ucieka. Po prostu je zjem i z tym skończę. Ona naprawdę mnie przeraża. Mnie też. Nic nie smakuje lepiej niż czekolada. Mamy nadzieję, że teraz zgadzacie się z nami i bohaterami naszego wyzwania. Jeśli tak, to prosimy o polubienie. Do zobaczenia na kolejnych czekoladowych challenge'ach.